Bardzo dużo moich znajomych, jak to tak nazywają, kibole, prawda, ja się tym zawsze bardzo zachwycam. Śląska Chorwacja. Czytałam w internecie, ile zostało włożonych pieniędzy, ale jest jedna z największych pustyń w Europie. Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Polska zaskakuje obcokrajowców już nie raz. Dlaczego Polska, dlaczego właśnie ludzie postanawiają, żeby podróżować i zwiedzać nasz piękny kraj. Zostawajcie ze mną, oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. Nie mogę o tym nie wspomnieć i mówię o tym na początku. Zgadzam się z tym w stu procentach, że Polska ma idealny rozmiar. Co to znaczy? Polska jest ani mała, ani duża. Tak naprawdę możemy przemieścić się z jednego końca Polski do drugiego w ciągu e, sześciu, siedmiu, ośmiu godzin, no oczywiście w zależności od warunków drogowych. Również nie tylko samochodem, ale pociągiem też bardzo komfortowe są podróże. Ja akurat bardzo dużo swojego czasu podróżowałam po Polsce i na przykład porównując, kiedy ja jeszcze byłam mniejsza i tańczyłam turnieje w swoim kraju, to niestety u mnie podróż wyglądała tak, że ja w piątek wracałam ze szkoły, siadałam pociąg, całą noc się jechała, na drugi dzień się wstawała z samego rana, turniej i później, jeżeli był pociąg późniejszy w nocy, no to się wsiadało w ten pociąg, a jeżeli nie było, albo turniej się przedłużył, to niestety trzeba było jechać i wracać do domu na drugi dzień. I, i tak było przez ileś tam, przez dwa trzy lata wyglądał mój grafik. Przyjeżdżając do Polski w wieku szesnastu lat, dalej oczywiście kontynuowałam swoją pasję i zawód i oczywiście tych turniejów w Polsce było bardzo dużo. I dla mnie to była wielka ulga, kiedy można było wsiąść w samochód i naprawdę w kilka godzin dojechać i później nawet jeżeli oczywiście był kierowca, rodzic, nie wiem, to zawsze po turnieju się jest zmęczonym bardzo, no to wtedy ta osoba prowadzi i już można było tak naprawdę w ten sam dzień wrócić do domu. Także to zdecydowanie jest plus, nie tylko dla ludzi, którzy pracują i dużo muszą się przemieszczać po, polskie, po Polsce, ale również dla podróżujących, bo mogą wiele rzeczy zobaczyć w krótkim czasie, a jak wiemy, w Polsce naprawdę jest dużo pięknych miejsc, które trzeba zwiedzić i zobaczyć. Bardzo często podróżnicy zaznaczają, że w Polsce jest tanio. Rzeczywiście można byłoby tak powiedzieć, że jest taniej niż w innych krajach Europy, ale też nie trzeba zapominać o tym, że jednak Oni mają wyższe zarobki niż tutaj w Polsce, dlatego im może się wydawać, że hotele, restauracje są znacznie tańsze niż u nich. Ale z rozmów nieraz zaznaczali, że Polska jest dosyć korzystnym krajem cenowym. Myślę, że to, o czym teraz powiem, to wiele osób się zgodzi, że Polska ma świetny sportowy klimat. Polska pasja do kibicowania jest znana na całym świecie. Mówię o tym w pozytywnym kontekście tego słowa, bo wiem nieraz, jak, jak to tak nazywają, kibole, potrafią się <laughs> zachowywać przed meczami czy po meczach. Nieraz słyszałam różne historie, ale tutaj właśnie chciałam by zaznaczyć z pozytywnej strony kibicowania. Jest bardzo wiele imprez sportowych, które bardzo dobrze są zorganizowane. Zresztą nawet przykładając na swój sport też również mogę powiedzieć, że w Polsce mi się turnieje zawsze podobały i wszystko często było dopięte na tak jak trzeba. Podoba mi się to, że w Polsce wspierają małe kluby, to też jest bardzo ważne. Także Polskę można nie tylko zwiedzić, ale również odwiedzić jakąś dobrą imprezę sportową. Bardzo dużo moich znajomych, którzy tutaj mieszkają już długo, albo te, którzy przyjeżdżali ogólnie zwiedzić Polskę, oczywiście zaznaczają, że w Polsce jest świetne jedzenie. Trudno jest z tym się nie zgodzić. Wy już niektórzy wiecie, że jestem miłośnikiem jedzenia, jedzenia, więc mnie jak najbardziej, ja jestem zakochana w Polsce, w polskiej kuchni, tym bardziej jest dosyć tłusta oczywiście, wiele to zaznacza, ale też jest dosyć różnorodna. Regionalne potrawy są też przepyszne i właśnie ludzie, moi znajomi zawsze się zachwycali żurkiem. Nawet później wracali do siebie i próbowali e, <laughs> znaleźć ten zakwas albo zrobić po swojemu ten zakwas, żeby właśnie w domu u siebie e, pojeść tego żurka. Także w Polsce jedzenie naprawdę jest rewelacyjne. O tym, co teraz chcę powiedzieć, tak naprawdę ja się tym zawsze bardzo zachwycam, ale myślę, że nie tylko ja. To są stare miasta. W Polsce są przepiękne kamienice, przepiękne są rynki, które są naprawdę w bardzo dobrym teraz stanie odbudowane. Ostatnio byłam w Bolesławcu, byłam pod ogromnym wrażeniem. Też później przeczytałam w internecie, ile <laughs> zostało włożonych w to pieniędzy, ale cieszę się, że właśnie odbudowują, że o to dbają. Historyczne budynki niejednokrotnie cieszą oczy wspaniałymi zdobieniami elewacji, ale też są nośnikiem wielu historii, z którymi warto się zapoznać. A właśnie przez to, że Polska nie jest aż taka duża, to można wiele starych miast zobaczyć. I kończąc wideo, chciałam by się odnieść właśnie do tego pięknego obrazu. Jest u mnie od niedawna kopera i tutaj na tym obrazie są Zakopane.
Dlaczego to mówię? Pewnie już się domyślacie, że chodzi o przyrodę. Polska to i Maldiwy, i Sahara, także nie musicie wyjeżdżać, to znajdziecie w Polsce. Tak zwana polska Sahara jest jedna z największych pustyń w Europie. Pustynia Błędowska jest zdecydowanie jedna z najciekawszych przyrodniczych krajobrazów w Polsce, na pograniczu dwóch województw, małopolskiego i śląskiego. Największa pustynia na naszym kontynencie to Morze Piasku i największy obszar piasków lotnych w środku kraju. Ja tam jeszcze nie byłam, ale właśnie mam kolejny taki punkt, małe marzenie, odwiedzić to miejsce. Myślę, że na pewno wart jest odwiedzenia. Tak jak już na samym początku wspomniałam, w Polsce również mamy i Maldiwy i to nie jedne. W Parku Grodnie w Jaworznie można również okazać się na Maldiwach. Kusi turystów turkusowymi jeziorami. Lazurowa woda, malownicze skalne klify i drewniane pomosty na wodzie. Patrząc na zdjęcia, bo również tam nie było, można faktycznie się poczuć trochę jak w tropikach. I ma w zasadzie dwa określenia. Pierwsze to właśnie są polskie Maldiwy albo Śląska Chorwacja. Ale mamy jeszcze jedne Maldiwy, które udało mi się odwiedzić. Znajduje się u wybrzeży Półwyspu Helskiego w Kuźnicy. Powstał archipelag małych wysepek. Przepiękne miejsce, kto nie odwiedzał, to polecam. Wygląda egzotycznie i budzi niemało zainteresowania. Co prawda tam już nie ma takiej wody turkusowej, ale też jest pięknie. I tak podsumowując, w Polsce dwadzieścia trzy parki narodowe. To jest naprawdę dużo. Także na pewno jest co zwiedzać, jest gdzie odpoczywać. Nie wa-, nie wyjeżdżając z kraju można wiele tak naprawdę pięknych miejsc znaleźć w Polsce. Wszystkie te miejsca są na pewno godne uwagi i są zachwycające. Mam nadzieję, że Wam się podobało wideo. Oczywiście pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, napiszcie w komentarzach, czy Wy byliście może w polskiej Saharze albo, nad, albo w polskich, na polskich Maldiwach. Dajcie znać, a może chcielibyście coś od siebie dodać. Do zobaczenia w kolejnych wideo.